Czy wiedzieliście o tym, że jak jest FNAF, jest grudzień, to wychodzi film? Właśnie FNAF? A ja wciąż robię to samo. Jest pierwsza, czy ja nie wiem, co drugiej przypadkiem. Znajdź dziecko. Czuję ich, oni śledzą mój ruch. <laughs> Tak, jasne. Tak, już to widzę. Czekajmy, znajdź dziecko, czyli ten się drze i śrubokręt. Tu byliśmy. Nie? Tu byliśmy. Gdzie może być śrubokręt? A, pamiętam, czekaj. Tak, i teraz byliśmy tu. Dostałem? Osiągnięcie. Byliśmy tu, mieliśmy iść do tego. Jak on miał? Nie pamiętam, jak miał na imię. Ten recepcjonista tutaj za pizzę dawał. Nie? Śrubokręt i mieliśmy wynieść śmieci. Wziąć latarkę. Latarkę i wziąć śmieci. A to tylko tyle? Gdzie się śmieci wyrzuca? O, źle powiedziałem. Gdzie śmieci wyrzuca? No oprócz tego, że do kosza albo trafiają. Gdzie śmieci wyrzucić? Ewentualnie na zaplecze. No 3 razy to samo robię. Kurde mol. Wyjść drugim wyjściem, czy coś. To jest woda. Nie wywal się. Jest. Inny przycisk. I gdzie śmieci wyrzucić? No albo o, się wydupcy jeszcze. No, zawsze zamknięte. Gdzie wyrzucić śmieci? Dobra. Gdzie wyrzucić śmieci? O, sorry. Nie. Młyn. Pogłaskaj kotkę Jinx naciskając E. Nieważne.
Bateria. No i zamknięto 3 lata temu, prawie wszystko inne w tym mieście jest zamknięte od tamtego czasu. Nie wiem, szczerze. No chwilę, myślę, że szedł. Dzisiaj drabina robi dużo hałasu. Będziemy nieść drabinę? Fiu, fiu. Niezła giera. Dobra, dawaj. O! Mam klucz. Idziemy teraz do tego. Do basenu z piłeczkami. Teleportnąć się tam do tego przeszłość. Odkręcić chłopaka. I zobaczymy, co dalej. Nadupcaj, nadupcaj, synek, bo on się udusi. Dobra, chwila, zgubiłem, sorry. Tu się drze dziecko. Ryj tam. Ratuję cię. Co, przecież mam śrubokręt. Szukaj śrubokrętu w piwnicy. Aha. Śrubokręt miał mi dać. Gdzie jest piwnica? Gdzie jest piwnica? Magazyn ochrona piwnica. Przecież miał mi dać drzew w tamtym tym. O co chodzi? Oddaj to. Portfel taty starego, ty. A? A? Chcę wejść. O co chodzi? Proszę do piwnicy. A. Czyli ja nie miałem... Czyli ja dostałem... Mogę przeczytać. O kurde. 101 bateria. Czyli... No ale bez sens. Nic nie widzę. Aha, ja się schowałem. Mam śrubokręt. Dobra. Nice. Uciekaj stąd. Dziwnie to jakoś w ogóle. Dobra, dawaj. A, potem. Nie działa, nie działa. Dawaj stąd. Ratuję cię. Rozumiesz? Ja. No, słabo.
Uciekasz? Uf, dzięki, myślałem, że tam będę uderzony na zawsze. W jednej chwili rozmawiając przyjaciela. To brzmi jak on może być niebezpieczeństwem. Nie tego nie niebiesko. Nieważne, jak się. Czekaj, szukamy do praw. Nie widziałeś wysokiego mężczyzny na twojej użył, prawda? Czy to się to dobre słowo? Nie, nie wiedziałem. Słuchaj, człowieku, chciałbym ci pomóc, ale... Już nagrywasz? Znaczy... Że szukać muszę najpierw wymyślić lepszy plan. Przepraszam, to boję się, dopóki nie wrócę. On nie wejdzie tędy. Wracaj do cel. Dobrze. Da się zrobić, jasne. Dzień drugi. Pogłaskaj kotka, dzień coś końca. Gdzie jest kot? Och, koszmar. O, jest kot, masz, pogłaskaj go. Chcę go pogłaskać. Pogłaskać, rozumiesz? Pogłaskać kotka chcę. Głaskaj. A. Byłeś śniadanie. Jakaś szkoła czy to wakacje? Szóstoklasista się obudził. Co? Już dzień szkoły, no śpisz na człowieku. Mam nadzieję, że nie. Najdziwniejszy w życiu. To chociaż. Nie ma się Stefan, wszystko w porządku. Czeka na ciebie w jadalni. Co? Gdzie jest jadalnia? Tu? Czy też wyjdę z domu? Gdzie jest torba na lunch? Strzelając? W kuchni. No, dzięki. No, papa, ja pójdę. Dzięki. Wychodzę, wychodzę. Nie zamykaj. Będę po południu. Do szkoły. Dobra. To masz mam biblioteka, szkoła. Szkoła.
Lekcja. Panią. O, a to. Nie lubię. To pewnie WF. Nie mogę przestać myśleć o tym czymś. Chciałem po prostu uciec. Ech, co by mógł kiedyś robić w takiej chwili? Gdzie my stoimy? Tu. Jesteś pewien, że to dobry pomysł? Jet, czy jet, czy get, czy jak to nazwać? Możesz odejść już tchórzem. Który to był? Hej, kto to zrobił? Uciekaj! No, czekają tylko ci, którzy są winni. Sprawdź, co się stało. Wydaje mi się sądzić, jak możemy zrobić. Okej, przez restauracji, nie ma sensu. Puść. No, dzięki. Spokójcie się póki co, pamiętajcie, że będziecie... O nie. Znowu dziecko z petardą. No tak, nie mogę uwierzyć, że faktycznie mieliśmy miejsce w pierwszy dzień szkoły. Mieliśmy dziś lekcję? Kojarzyłem kiedyś chodziła na wrotkowisko po pierwszym dniu szkoły. Przynajmniej to mogę iść. Teraz nie będę już nie ma. Ech, wolałbym leżeć w domu i grać w Flipforge. Chyba można myśleć o specjalnym zadania naszym Irvingu. Wychodzimy. Dziecko z petardą. No wiem, że się w szkole nie bęka, ale czy ty jesteś dzieckiem z petardą? Hej, to ty <laughs> jesteś tym petardowym dzieckiem. Mam na imię Jet. Uznam, że Jet. Ale to też brzmi całkiem nieźle. Masz jakiegoś, który mógłbym pożyczyć? Po pierwsze, dzieciaku. Nie możesz po prostu pożyczyć petardy. Są jednorazowe. Okej, to możesz mi jedną dać? Masz pojęcie, ile te rzeczy kosztują? Powiem ci coś. Zawsze jestem sesja po szkole. Przynieś mi coś, czego nie mogę dostać nigdzie indziej, a może się wymienimy. Wracaj do domu. Welcome. Możesz przeczytać książkę o tym, jak nie być frajerem. Ha! Chodźcie, przestańmy marnować czas na tego nerda. Uuu.
Nie słuchaj ich. Dylan jest zazdrosny, bo umiesz czytać. <laughs> Dzięki. W mojej starej szkole też dokuczali mi za czytanie. Cóż, muszę być naprawdę głupi. To mnóstwo sci-fi. Co czytasz? Mitologię starożytnej Grecji. Lubię. Czy co? Szkicownik dała. Freddy. Przykleić kapelusz do głowy. Dzieci kradły. Szczęki nadal nieprzewidywane w nowych modelach. Też ciągle krzyczy. Uważaj, żeby jasne rozbłyski nie dotarły do oczu Freddy'ego. Zakaz błysków kamery. Włącz protokół węchu w ciągu dnia, aby uniknąć kradzieży jedzenia przez Chica. Gniazdo ze śmieci. Co za zapach. Zakaz jedzenia w pobliżu Chiki, to nie wiem. Mamy. Nie próbuj grać na gitarze Bonnie. Okej. No dobra. Niemożliwe. Był kiedyś jakimś technikiem z tylko bazgrowej notatki z jego starej pracy. Nie chciał o tym rozmawiać. Miałem go wyrzucić, ale nie chciałem marnować papieru, wiesz. Haha, tak. To w ogóle on Gabriel. Jestem Oswald. To interesujący szkicownik Gabriel. Dzięki. Co za złoto mogę to wziąć? Ja to chcę. Proszę weź, to mam siur napisane na tyle. Dobra, coś tutaj. Dom Oswalda. No przecież nie wyłączył. Noc druga. Dom Oswalda. Dobra, czas wrócić do Jeffs. Myślę, że mam plan. Najpierw muszę się stąd wydostać. Za drzwiami. Nie. Nie widzimy, nie widzimy, nie widzimy, nie widzimy, nie widzimy. Nie widzimy, widzimy, nie widzimy, proszę drzwiami. Nie jest nasze drzwiami. Zamknięte będą. Yeah. On tam będzie. Panie Boże.
Nie miałem gdzie uciec. Cóż za mnie fal. Dobra, dawaj od nowa. Czyli nie drzwiami. Oknem. Wylecisz oknem. Torba na lunch. Śrubokręt. Opatrz. No. Technik budownictwa. Czy coś. Noc druga. Pizzeria. Idziemy do pizzerii, do basenu z kulkami. Ale po co? Żeby uratować to jakaś pani. No zawsze trzeba czekać wiecznie. Przysięgam, im dłużej czekam, tym bardziej że szczury się. A co jeśli w kuchni są szczury? Albo gorzej, co jeśli kucharze są szczurami? Nie mów mi, żebym się uspokoił. Nie, że mam szczurofobię. To jest chłop? Wydaje się rozkojarzona i paranoiczna. Czy to jest ona, czy on? Bo napisy tego nawet nie zdradzają. Bez sensu. Głos, który słyszałem wcześniej. Zastanawiam się, skąd pochodził. Jaki głos? <laughs> O, idealnie. Światło zgasło. Przemyślę sposób, jaki włączyć z powrotem. Skończył się bateria. Lepiej znajdę więcej. O, działa jednak latarka. O. Żeście. Panie. Za ciemno, żeby widzieć. Powinienem coś tam. O nie. Kończy się latarka. Ej, by się strasznie życzyć. Lepiej znajdę więcej. Nie mam baterii. Nie, bo to jest wejście. Tu nie mogę, tu nie mogę, mogę iść tylko do basenu z pieczkami. O, ale ona zaprasza.
Okej. Tu przełącznik i światło. On się ruszył. On się ruszył, widziałem to. Nie mam. Dobra, tu nic nie widać. Ja stąd idę. Może będą w tamtym pomieszczeniu. Latareczkę. Nie, bo to dryn dryn. To nie. Oj. Na półce jest bateria. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj. O, mam baterię. Gdzie teraz? Tu nie mogę, tu nie mogę, tu nie mogę. To muszę tam iść. Tam coś będzie, tam coś będzie. Nie będzie ojca tam, ale tam coś będzie. Krzyki. Przejdę obok, co? Tu nic nie mogę. Znajdź tatę. Gdzie? Tam coś mogę podnieść, poczekaj. Tu coś mogę podnieść. Żeton. Nice. Chyba tyle. Tu nic. Kliknąłem z przyzwyczajenia, no. Gdzie szukać ojca? Jak ja tu nigdzie pójść nie mogę, to gdzie mam go szukać? Mogę jednak pójść? O nie, bo to... Znajdź dziecko? Ten, no, uciekłem. Z przyzwyczajenia. Nie. Kiedy mogę wrócić? Skończyła mi się bateria. Ja pierdzielę. Najgorzej. Co to za dźwięki? O, już ich nie ma. Najgorzej, skończy się bateria. To się do sklepu kup. Pani wciąż siedzi. Może Jeff będzie miał. Jeff, masz baterię. Nie przeszkadza mi, że przecież dobrze to późno, tylko nie zrób krzywdy. No, zapytaj go o baterię. Nie mam baterii. Żeton? Śrubokręt na przykład? Nie można. Żeton. Zużyjemy sobie żetonik. Mogę użyć. No. A klucz? Tak. Powoli. Dziwny dźwięk.
Wygraj darmową wycieczkę po fabryce Freddy'ego Fazbeara. Nie ma. Nie ma. Dobra, nie ma nic do tego. Potrzebuję baterii. Cieszę, że zamalowali przerażające malowidło, ale mogę by użyć pewien rzut. Czyli tu nie ma, to może działo elektro jakieś tam. To można się schować w kratach, nie? Tak. Problem taki, nie mam baterii. Tak bez baterii to tak średnio. Dobra, wracamy tam. I potrzebuję baterii, no muszę znaleźć baterię. Chyba tam, ewentualnie do piwnicy. Dobra, idziemy do piwnicy sprawdzić, czy są baterie. Nie? Ty. Jak się przechodzi przy drzwi, zaczynam słyszeć tą babkę. A. Śrubokrętem na przykład? Albo tym kluczem może. No, wchodź. Nie mam baterii, nic nie widzę, ale dobra, klikamy co się da. Pułapka na szczury. Pułapka na szczury? Wentylacji, wentylacji, wentylacji. Nie ma nic. A ja nie mam baterii. Bez sensu. Dobra, wracamy do ojca szukać. Znajdź dziecko, jak to dziecko? Nie będzie go, nie będzie go, nie będzie go. Nie mam baterii. Z tego to nie ma baterii. Nie chcę iść do piwnicy, bo nic nie będę widział. Gdzie tu? Jest, patrz. Poszedł drugą stronę. Olał mi. Serio? No, aha, stąd, no. Marnujesz mój czas tylko. Idź. Fiu, fiu, wydupcaj. Pójdzie na zaplecze. Poszedł. Ale wyszedł z employees, wchodzę tam. On wyszedł, ja wejść nie mogę. Wejdziemy tu, co tu jest? Szczur. To jest oni. Chica. Chica. Biegnie.
Aha. Wzięła torbę na lunch. Je. Uciekaj, uciekaj, uciekaj! O. Czy to w ogóle ma żołądek? Jak z tak daleka poczułem zapach mojego lunchu? Na pewno w kuchni jest dzieciak, ale nie mogę do niego dostać, dopóki nie tego czegoś z powrotem, to ja nie wróciłem gniazdo. Jeśli chcę jedzenia, może dostanę kawałek pizzy od szefa. Teraz idziemy znowu do tego. Będziemy tam otwierać drzwi. Znowu? Gdzie ja mogę wejść? Tu. Czekamy. To jest Chica. Czy to ja patrzę jak debil? Nic nie widzę, bez sensu. Tam poszła ta Chica, no nie mogę tam iść. Jadalnia, aha, aha. Dobra, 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 idziemy tam. Jednak. To jest schowanie się. Gdzie jestem, że to jest schowanie się? Nic nie widzę. Aha, tu jest to. Tu gdzieś powinno być drzwi. Tu jest scena. Ewentualnie tu nie jest scena. Gdzie? Wyglądając na zaszemy tam Freddy coś tam. Ale... Drzwi! Żyję! Matko jedyna, bez latarki nie da się. Aż mnie łeb rozbolał. Się przepraszam Jeffa. Jeff! Bywało kruche. Coś musisz to kupić. Aha, okej. Potrzebuję kasy. Albo zwrócić uwagę. No ale to... Gdzieś muszę postawić tam szczurki. Szczurki, szczurki, szczurki. Dobra, ty. Szczury mnie zjedzą, jak nie przestanę grać w tą grę chyba.